Roku. Skoro jest pies przewodnik, to gdzie jest kot izolator? Spaliłeś! Powinno być kotopornik! Kotopornik!
But I don't feel like dancing when the you're in a place. My heart could take a chance, but my two feet can't find a way.
Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Rock, a to jest mój yy, kącik? <laughs> Kącik, mój Boże, chciałem zacząć kącik porad sercowych. Jesus, co się z tym Q and A porobiło? Yy, to są pytania, na które, wasze pytania, na które odpowiadam ja. W miarę entuzjastycznie i radośnie. Ale jako że zacząłem od kącika porad sercowych, rockowych, no to przejdźmy bezpośrednio do takiego pytania, które zdecydowanie pod ten kącik podchodzi. A zadał je Dildanos. Dildanos. Ten nick brzmi znajomo. Nie, nie, źle powiedziałem, nieznajomo, ale się kojarzy bardzo. Okej, Rock. Otóż mam pewien problem. Moja koleżanka powiedziała mi, że druga z koleżanek się we mnie podkochiwuje. Co mam zrobić? Jak ją poderwać? Proszę, pomóż, bo ja nie jestem dobry w podrywie, a ty owszem jesteś. Nie, nie jestem. Nigdy nie byłem. O mój Boże, chyba że dziewczyna, gdyby dziewczyna była kamerą, to bym był niezły w podrywie, ale nie jest. Całe szczęście nasze, panowie, że tak, że tak nie jest. Zatem nie, ja nie byłem, ale za to jestem już szczęśliwie ożeniony od parunastu lat i w związku z tym nie muszę... Mój Boże, przesadziłem, to nie jest paręnaście, ale dobra. W związku z tym ym, nie muszę się martwić o, o podrywanie, natomiast mogę sypać radami jak z rękawa, posiłkując się trochę moim doświadczeniem, wiekiem i obserwacjami. Więc zatem przejdźmy do twojego pytania. Twoja koleżanka powiedziała ci, że druga koleżanek, koleża z koleżanek się w tobie podkochiwuje. Hmm. Dziewczyny lubią sobie robić dowcipy <laughs> tego typu. Na przykład mówią komuś, że, że, że ich koleżanki się w nim podkochiwują. Żeby sprawdzić, czy to jest dowcip, czy to jest autentyczna historia, musisz się przede wszystkim udać przed lustro. <laughs> Nie, nie, żartuję, żartuję. Hmm. I to nie, to, to była taka bardzo niemiła z mojej strony propozycja, ale warto co nieco, warto, warto brać to pod uwagę, że to może być żart. Ale jeżeli to nie jest żart, zresztą niezależnie od tego, czy jest to żart, czy nie, musisz zachować się w sposób następujący. Znaczy nie, nie musisz. Powinieneś, albo właściwie tak sobie myślę, że to byłby dobry pomysł. Musisz podejść do tej dziewczynki, znaczy dziewczyny, która rzekomo się w tobie podkochiwuje i zapytać i powiedzieć jej tak. Wiesz co, ta koleżanka, i tu mówisz mm, imię tej koleżanki, która zdradziła ci ten sekret, sekret, powiedziała, że ci się podobam. <laughs> Jeżeli tak, to może pójdziemy razem na czekoladę? <laughs> Tak, w płynie w sensie. Gorącą czekoladę, o, no. Tak sobie myślę, że to, to byłoby dobre rozwiązanie. Lecimy dalej. Rock, proszę, wyprowadź mnie z przekonania, że jesteś pantoflarzem, bo oglądając końcówkę ostatniego Q and A odniosłem takie wrażenie. Pozdrawiam. Postscriptum. Może jakiś konkretny dowód? Otóż nie, bo ja jestem pantoflarzem i uwielbiam to. Ja nie wiem, czemu ludzie narzekają na... Znaczy, czemu uważają, że pantoflarz to jest coś złego? Mój Boże, ja uwielbiam swoją żonę. Moja żona ma zawsze rację. I jest to najzdrowszy układ, jaki mężczyzna może mieć z kobietą. Tak mi się wydaje.
A i to nie wszystko. Nie dość, że układ jest zdrowy i szczęśliwy, to jeszcze gwarantuje mi, że zawsze dostanę dokładkę ciasta. I tak trzymać, panowie. Tak trzymać. Okej, dalej. Czy wyznajesz zasadę głupi to ma zawsze szczęście? <laughs> Zważywszy na to, że ja mam zawsze szczęście, to wyznawanie takiej zasady byłoby dosyć... Hmm, ym, aż, aż, aż o taką auto, autokrytykę? Nie, samokrytykę to bym się nie po... Nie sięgałbym aż po taką samokrytykę, daleko idącą, ale, ale tak sobie myślę, że bycie głupim w dzisiejszym społeczeństwie to jest pewnego rodzaju wyróżnienie i to wyróżnienie na plus. A wiesz czemu? Bo u nas, wiesz czemu, panie Damian Filipek, zapominam o tych, ale to widać na ekranie zresztą, ponieważ u nas są sami mądrale w tym kraju. Wszyscy wiedzą lepiej, w każdej sprawie, więc głupek ma prawo być szczęśliwy i, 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 i nie musi wiedzieć wszystkiego i, i fajnie się wyróżnia. Więc yy, czy wyznaję tą zasadę? Chyba do pewnego stopnia tak. Trzeba być trochę głupkiem, żeby sobie na szczęście zasłużyć. Drogi Roku, mam do ciebie pytanie. Otóż sympatią darzę pewien kraj, mianowicie Irlandię. Niestety pewien koreczek również lubi ten kraj. Ja tego nie chcę, bo koreczek nie powinien, bo jest idiotą przecież. Pamiętasz go? Nie? Powiedz mu, że go nie lubisz. Proszę. Nie wiem, o co ci chodzi. <laughs> Zupełnie nie rozumiem twojej historii, ale nie zmienia to faktu, że mnie ona urzekła. Jedziemy dalej. Rock. Okłamałeś żonę. Nagranie miało trwać piętnaście minut, a trwało dwadzieścia. A kłamstwo należy piętnować. Hmm. To jest pytanie, właściwie to jest takie stwierdzenie nawiązujące do poprzedniego mojego mm, Q and A. Hmm. Więc musimy sobie wyjaśnić kilka spraw. Przede wszystkim pierwsze. Kłamstwo czyni się po fakcie, nie przed faktem. Jeżeli po fakcie powiedziałbym, moja żona by podeszła i powiedziała: ej, Remik, ile nagrywałeś? piętnaście minut? A ja bym powiedział: nie, nie, dwadzieścia. Nie, spaliłem, kurde. Hmm. Żona powiedziała tak: Remik, ile nagrywałeś? Ja powiedziałbym piętnaście minut, podczas gdy nagrywałem dwadzieścia, to to by było kłamstwo. Natomiast powiedzenie tego przed faktem oznacza jedynie, że kiepską mam, mm, kiepską jest przewidywaniem. Nie jest to kłamstwo. Kłamstwo jest po fakcie, nie przed. No, okej, jedziemy dalej. Rock, nie okłamujmy się. Jesteś coraz starszy. Czy będzie taki moment, że przerwiesz aktywność na YouTube? Czy będziesz nagrywał aż do późnej starości? <laughs> Oczywiście nie mówię, że jesteś stary, ale kiedyś nadejdzie taki moment. No ba, kiedyś taki nadejdzie. Ale co znaczy do późnej starości? W sensie za dwa trzy lata? <laughs> Wiesz, to będę nagrywał tak długo, jak mi to będzie sprawiało przyjemność. Mam nadzieję, że to będzie aż do późnej starości. A jeśli nie, no to nie. Więc tak, nie, nie są to jakby kwestia wieku zupełnie nie determinuje tego, czy ja będę nagrywał na YouTubie, czy nie. Już w tej chwili chyba jestem jednym z najstarszych YouTuberów. Znaczy wiem, że są starsi, ale Ale wiem, że są starsi, ale na przykład jeżeli chodzi o gry, to chyba jestem najstarszy i jestem dumny z tego. I chyba uczyniłem nawet z tego do pewnego stopnia swój, swój atut. O, a co? Okej. Drogi Rocku, czy słyszałeś może o podrywie na kasztan? Jak się do tego odniesiesz? Wyjmujesz z kieszeni kasztana i rzucasz obok fajnej dziewczyny. Potem podchodzisz do niej i pytasz, czy to twój kasztan? <laughs> Świetne. Nie, nie słyszałem o takim podrywie, natomiast słyszałem o podrywie na żołędzia. <laughs> Wyjmujesz z kieszeni żołędzia, rzucasz tam koło dziewczyny, podchodzisz do niej i mówisz, hej, widziałaś może mojego żołędzia? O nie, Jesus, jak to strasznie brzmi. O, żałuję, że to zrobiłem, ale już poszło, poszło, poszło w eter. <laughs> God damn it. Okej, lecimy dalej. Mam nadzieję, no nieważne. <laughs> O Boże. Okej. Czy nie uważasz, że jako autorytet dla tysięcy młodych ludzi powinieneś kłaść większy nacisk na podnoszenie autorytetu władzy i istotnego wpływu polityki na życie obywateli? Pytam, bo lubisz krótko odciąć się od polityki, która dla obywatela powinna być ważna. Musimy mieć minimalną świadomość przemian społeczno-politycznych w państwie. Jakim człowiekiem jest według ciebie prawdziwy patriota? O, ja cię kręcole. Wiesz, muszę podważyć kilka teorii, które gdzieś pewnie masz głęboko osadzone w światopoglądzie. Po pierwsze, znaczy pierwszy autorytet, to nie, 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 ja nie jestem autorytetem, ja jestem gościem, który gra w gierki. Mnie nie można traktować poważnie, tak do końca. Także warto mieć dystans. Ale jedźmy dalej, rozbijając to pytanie na, na mniejsze takie ułamki. Czy powinienem, że powinienem kłaść większy nacisk na autorytet władzy i istotnego wpływu polityki na życie obywateli? Mój Boże, nie, nie, nie! Jeszcze tego nam brakuje. Jest wiele rzeczy w naszym życiu społecznym, do których podchodzimy zbyt poważnie. To znaczy, autorytet nikomu się nie należy dlatego, że z automatu, dlatego, że tak wypada. Autorytet władzy, autorytet kościoła, autorytet szefa w pracy, autorytet rodziców. Nie, na to wszystko trzeba sobie zapracować. Każdy autorytet, każdy mm, szacunek wymaga pewnej pracy z drugiej strony. Nie chcę nikogo namawiać, mój Boże, tym bardziej młodych ludzi, żeby szanowali władzę, bo tak trzeba, bo, bo to czemuś sprzyja. Mam to w nosie głębokim. Jeżeli władza chce naszego szacunku, chce mieć autorytet, to niechże sobie na ten autorytet zapracuje. Taka jest, taka jest reguła. No oczywiście należy do pewnego stopnia traktować, yy, ja wiem, szanować, to szanować się nie. Uznawać władzę za coś ważnego i ludzie, którzy, którzy zostali wybrani, no, że, że, że w jakiś sposób trzeba się pogodzić z tym, że zostali wybrani. Szanujmy demokrację, okej? Szanujmy to, że ktoś dokonał jakiegoś wyboru, że większość społeczeństwa dokonała wyboru. Tego nam brakuje i, to, i o to trzeba zabiegać. Ale tak naprawdę to nie jest szacunek do władzy, do jakichś tam konkretnych ludzi, Tylko to jest szacunek do wyboru innych ludzi, do ich, ja wiem, do ich sposobu postrzegania świata. I, i to jest właśnie chyba patriotyzm też do pewnego stopnia, że żyjemy w kraju, w którym ludzie dokonują jakichś wyborów i, i kiedy szanujemy te wybory, nawet jeżeli się z nimi nie zgadzamy, to to jest do pewnego stopnia patriotyzm. Ponieważ wszyscy stanowimy gdzieś tam jakieś państwo, jak-, jakąś jedność, jakiś kraj, jakąś Polskę. Więc trzeba szanować przede wszystkim innych ludzi. I jest to ważniejsze niż szacunek do władzy. Okej. Władza musi sobie na ten szacunek zapracować. Inni ludzie, jako że mamy demokrację, im się ten szacunek należy, zwłaszcza ich, ich decyzjom i ich wyborom. I, i tyle. Dla mnie nie jest patriotą łysy koleś, który od czasu do czasu idzie z dumnie podniesionym czołem, niosąc i majtając flagą biało-czerwoną. Mm, nie, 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 nie. Dla mnie zdecydowanie większym patriotą w takim przypadku jest, ja wiem, człowiek, który, który okazuje innym ludziom szacunek na ulicy, w sensie takim, że, że uśmiechnie się, przywita, że ja wiem, że nie jest chodzącą świnią. Nie wiem, jak to powiedzieć. Wydaje mi się, że dbanie o nasze bezpośrednie otoczenie jest w większym stopniu patriotyzmem niż jakieś górnolotne hasła, które jeden albo drugi polityk wciepał nam do głowy w danym momencie, ponieważ tak nas naszło, że się z nim zgadzamy. No, okej. Zrobiło się tak właśnie. Hej, <clears throat> jestem ponownie. Jeszcze sobie dobrałem trochę pytań, bo jakieś takie szybkie były te poprzednie. Nie wiem, czy za szybko mówię dzisiaj, czy coś. Znowu z, z kącika porad sercowych. Czemu nie? Dla mnie to jest, znaczy z reguły to mnie bawi, szczerze mówiąc, ale okej. Ale też jest kilka bardzo takich fajnych, konkretnych pytań, które, które są takie życiowe trochę, nie tylko jakby z kącika porad sercowych, ale pewnych stosunków międzyludzkich. Zatem y, przejdźmy do tego. Pan Begmar, mister Begmar pyta, znaczy opowiada swoją historię. Rock, otóż mam dziewczynę, pogodziłem się z nią po dosyć trudnych przeżyciach. Tylko przeszkadza mi jej przyjaciel. Otóż on uważa, że może ją przytulać, pocieszać, łaskotać i tym podobne. Kazałem jej wybierać między nim a mną. Wybrała mnie. Mam teraz wątpliwości, czy dobrze zrobiłem. Wydaje mi się, że powinienem dać jej trochę luzu, bo myśli, że ją chcę kontrolować, a tak naprawdę mi na niej zależy. Wiesz co? Miałeś rację. Miałeś rację jak cholera. Szczerze mówiąc, gdyby ktoś moją dziewczynę przytulał, pocieszał, znaczy pocieszać jeszcze ujdzie, ale przytulał czy łaskotał, to by dostał w mordę. <laughs> Bez kitu. Naprawdę. No i tak byłeś bardzo tolerancyjny, ponieważ jakby porozmawiałeś z nią. A ona powinna wiedzieć, że przytulanie i łaskotanie to, to jest raczej coś, co należy zachować, ja wiem, dla kogoś sobie najbliższego, dla, dla kogoś sobie najbliższego, a nie z przyjacielem się łaskotać. No fuck! No bądźmy poważni przez chwilę. Więc są pewne sytuacje, w których oczywiście bliskiej sobie osobie należy dać sporo luzu, ale gwarantuję ci, że łaskotanie i przytulanie przez przyjaciela w żadnym wypadku nie kwalifikuje się do takich sytuacji. Zatem cóż, zrobiłeś co uważałeś za słuszne i bardzo dobrze. Jedźmy dalej, jedźmy dalej. O, <laughs> znowu sercowo. Coraz więcej tych pytań. Przecież ja już nieraz mówiłem, że jeżeli chodzi o sprawy sercowe, to ja tak trochę żartobliwie do tego podchodzę. Ale okej. Okay. Roku, jak już się spotykamy w takiej kawiarni, to znaczy to też jest nawiązanie do mojego poprzedniego odcinka, w wieku od piętnastu do siedemnastu lat. Mam na myśli różne tematy. To o czym z takową dziewczyną rozmawiać? Z takową? Z taką? Napisz z takowa, takowa, takowa dziewczyna. Okej. Okay. Czego one nie lubią? O czym uwielbiają rozmawiać? Odpowiedz, odpowiedz ważne. Pozdrawiam. Widzę, że... Dobra, wściekłe mleko. Wściekłe mleko widzę, że posunął się krok dalej, albo planuje to posunięcie, więc moje gratulacje już od razu na wstępie. Mm. Słuchaj, jest pewien uniwersalny temat i on jest niezależny od płci. Otóż ludzie z reguły uwielbiają opowiadać o sobie. To jest po prostu genialny temat. I jeżeli chcesz, żeby twój rozmówca otworzył się i, i, i mówił, i mówił nawet za ciebie, żebyś ty się nie musiał zastanawiać, czymże tu odpowiadać, to pytaj go o niego. O niego albo o nią. Zadaj pytanie. Z tego pytania wybierz następne pytanie. Ludzie strasznie lubią o sobie opowiadać i będą wdzięczni, że im dasz taką możliwość. Tylko musisz słuchać uważnie. Myślę, że z dziewczynami również to bardzo dobrze się... Yy, znaczy, że to bardzo dobrze działa. <laughs> Ale co ja tam wiem? Co ja tam wiem? Jestem tylko Rockiem i robię filmy o gierkach. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się. Pa, pa!